Z inicjatywy Humanity Plus pojawił się pomysł, aby obchodzić Dzień Przyszłości. Myślę, że to wspaniały pomysł. Ten dzień miałby być obchodzony pierwszego marca, więc możemy już zacząć od teraz. I no, jest czymś niezwykłym. Jeśli chodzi o środowiska uniwersyteckie, tudzież elity intelektualne naszych czasów, yy, przyszłość nie zawsze jawi się jako coś pożytecznego i praktycznego. Wiele osób lubi mówić, że przyszłość jest pełna zagrożeń, jest zła i marzą o powrocie do starych, dobrych czasów. Ciężko powiedzieć, kiedy były te stare, dobre czasy. No, ogólnie dwudziesty wiek już jest rozumiany jako przyszłość, no ale no, w jakimś sensie dwie wojny światowe są już daleką przyszłością. Wydaje mi się, że o starych, dobrych czasach decydują postawy religijne, które szukają tego okresu, kiedy wszystkie religie niezagrożone mogły się rozwijać i jeśli ktoś ośmielał się im sprzeciwiać, lądował na stosie, albo w lochu, albo na torturach i było dobrze, jak chcą ludzie, którzy nie lubią przyszłości. No ja natomiast patrzę w przyszłość w bardzo różowych okularach, z ogromną przyjemnością, bowiem już teraz osiągnęliśmy jako ludzkość bardzo wiele. Mamy komputery, mamy bardzo różne nowe technologie, które pozwalają nam żyć wygodniej, komunikować się ze sobą, przesyłać sobie pliki muzyczne, filmowe, które sprawiają, że ludzie żyjący od siebie odległość połowy planety mogą się przyjaźnić, mogą się codziennie spotykać na Skype'ie. Stanowimy naprawdę jedną wielką globalną wioskę i tak naprawdę pomysł jednego człowieka może stać się niemal natychmiast udziałem wszystkich. Jest to bardzo piękne. Z tego możemy czerpać więcej. Możemy sięgać myślami ku gwiazdom, ku dłuższemu życiu, ku ciekawszemu życiu, ku lepszemu wyrażaniu naszej ekspresji. Wbrew pozorom przyszłość nie oznacza czegoś zimnego, czegoś okrutnego. I to też się wydaje niektórym miłośnikom starych, dobrych czasów, którzy mówią o izolacji społecznej ludzi, o wieku maszyn, o wieku bez duszy. No, nie było nigdy wieku z duszą tak naprawdę, więc akurat ten postulat jest e, dosyć nietrafiony. A jeśli już był wiek z duszą, no to może chodziło o duszę od żelazka, albo o duszę jakichś inkwizytorów szukających jej w swoich ofiarach. No, naprawdę nie tęsknię za czymś takim. Czy rzeczywiście dzisiejsze czasy są takie chłodne, takie mechaniczne?
Wydaje mi się, że zapominamy o różnych dobrodziejstwach, które przyniosła nam technika. Kiedy czyta się książki z dziewiętnastego wieku, kiedy po raz pierwszy wprowadzano kolej, e, oczywiście wielu ludzi e, wówczas reagowało na kolej jako na jakieś narzędzie diabła. Uciekało przed tą koleją. Nie chciało, żeby e, lokomotywy parowe jeździły niedaleko ich miast, ich domów, ich wiosek. Ale to się bardzo szybko zmieniło. Mnóstwo ludzi zakochało się w kolei i myślę, że różne nowe technologie, w tym pierwsza tak spektakularna jak kolej, przyczyniły się do tego, że ludzie zaczęli uciekać od utartych schematów, w tym od tych schematów tak popularnych i tak bronionych siłą w starych, dobrych czasach. Zaczęli uciekać od tych schematów i zaczęli poruszać się w przestrzeni rzeczywiście. Ktoś, kto dawniej byłby skazany na spędzenie całego życia w jednym malutkim obszarze, nawet jeśli nie był bardzo biedny, teraz dzięki kolei mógł podróżować nawet na odległe kontynenty. Mógł poznawać świat, mógł poznawać inne języki, mógł patrzeć na nowe obyczaje, których wcześniej nie znał, na inne obyczaje. Jego horyzont się poszerzał. Tak samo wielką rewolucją jak kolej był internet. To, co dawniej mimo wszystko wymagało dosyć długiej podróży, stało się niemal natychmiastowe. Możemy oglądać natychmiast zdjęcia robione przez kogoś na drugim końcu świata. Może nas zapytać, co sądzi o chmurach nad swoim domem. Co my sądzimy o tych chmurach w Australii czy w Nowej Zelandii. Tak, możemy patrzeć na nowe projekty domów powstające na całym świecie, na nowe przedsięwzięcia architektoniczne. Możemy natychmiast zapoznać się z nowymi wierszami, z nową muzyką. Jest to wspaniałe osiągnięcie. Przyszłość e, odsłania też jedne z najważniejszych murów, które dawniej dzieliły człowieka od świata. Dopiero od niedawna wiemy, że na pewno jesteśmy kuzynami wszystkiego, co żyje na tej ziemi, na tej planecie. E, dopiero od niedawna wiemy, że to, z czego wyrastamy, język naszych genów, który uformowała mm, ewolucja, da się odczytać, że w ten sposób można poznać różne nasze zdolności, różne nasze cechy, można leczyć nasze choroby i można, e, o czym mówi też organizacja Humanity Plus, e, być może stworzyć nowego człowieka. Większość humanistów ogromnie boi się tej wizji, że człowiek mógłby naprawić sam siebie, mógłby poprawić sam siebie, mógłby stworzyć ludzi do życia na innych planetach, znoszących większą grawitację, mniejszą grawitację, Wielkich, małych, o zupełnie innych kształtach. Dziś dla nas to jest przerażające. Ale pytanie, czy rzeczywiście byłoby przerażające, gdybyśmy sięgnęli myślą w gwiazdy, gdybyśmy rzeczywiście polecieli ku nim i gdybyśmy zechcieli żyć w innych środowiskach, gdybyśmy takie znaleźli. Może okazałoby się, że nie trzeba ogromnych inwestycji, zmieniania całej planety na podobieństwo Ziemi, lecz można sprawić, że ludzie zaczęliby być innymi istotami z innych planet, o innych możliwościach, o innych talentach, tworzących zupełnie inną kulturę. Gdy widzimy, jak wielki potencjał tkwi w nauce i w technice, wydaje mi się, że nie warto widzieć w tym tylko i wyłącznie jakieś zagrożenia, przeszkody, zasadzki. Jest wręcz przeciwnie. Przede wszystkim technologia daje nam mnóstwo nadziei na to, że możemy jako ludzkość w przyszłości doznać niesamowitych przygód, e, takich, o jakich dzisiaj nawet nie jesteśmy w stanie marzyć, nie jesteśmy w stanie ich sobie wyobrazić. Świat przestał być skrzynką, przez którą patrzy oko jakiegoś Boga. Świat stał się rzeczywiście naszym domem. Możemy w nim się coraz bardziej swobodnie poruszać. Możemy coraz lepiej zrozumieć, skąd jesteśmy, dokąd idziemy, gdzie przebywamy. Możemy ważyć nasze myśli, możemy przemieniać nasze myśli w dzieła, zupełnie nowe projekty. Być może kiedyś stworzymy sztuczną inteligencję, być może kiedyś doczekamy się naszego dziecka, które będzie zupełnie inne niż my i które będzie rozwijać się już niezależnie od nas, dużo szybciej niż my to sobie w ogóle wyobrażamy. Przypominam sobie taki program, gdzie jeden z informatyków ostrzegał, że, że ym, zakładamy sobie na szyję sznur wisielczy, myśląc o tworzeniu sztucznej inteligencji, że to straszne. A ja myślę, że to jest piękne, że im bardziej będziemy optymistycznie patrzeć w przyszłość, tym większa szansa, że kiedyś stworzymy coś takiego i że to coś będzie do nas nastawione przyjaźnie i otworzy nam wiele możliwości, wiele nowych możliwości, mogąc, szyb- mogąc myśleć szybciej i sprawiając, że idea stanie się rzeczywiście kształtem, tak? No bo jakbyśmy sobie wyobrażali rozmnażanie się takiej sztucznej inteligencji, to ja raczej sądziłbym, że to by było projektowanie, że maszyna myśląca, posiadająca świadomość, projektuje swojego potomka, realizując idee, które sama przemyślała, na przykład, nie wiem, do życia w przestrzeniach wielowymiarowych. Tak? No nie jest to takie proste dla nas oczywiście, ale być może byłoby to proste dla bytu świadomego, który sam z siebie byłby mechaniczny, sam z siebie byłby jakimś układem elektronicznym czy opartym na jeszcze nowszych technologiach.
Tak więc przyszłość jest niesamowitą przygodą, wyzwaniem, niewiadomą. Inna rzecz, która mi przychodzi do głowy, gdy myślę o przyszłości, to program SETI, który nie, przy, przy, nie przyniósł jeszcze żadnych wymiernych rezultatów, co wcale nie jest dziwne, ale bo było to szukanie naprawdę igły w gigantycznym stogu siana, ale jednak być może mamy gdzieś sąsiadów, być może spotkamy kiedyś naszych kosmicznych, dalekich krewnych ewolucji całego kosmosu i być może będzie to bardzo miłe spotkanie. Dlatego warto obchodzić Dzień Przyszłości.